Dobra, dawajcie ile możecie.
Dawaj, dawaj, reszka, nie odpychaj się nogami, nie ciągnij dupy! I teraz ciągacie się razem, tylko mocno złapać tą ręką, żeby on się nie wyrwał.
Ludzka gąsienica.
To noga.
Stonoga.
Ciągacie się razem! Nie zrywać połączenia! Jedziemy, jedziecie! Na raz ruszacie! Raz! Grać się, którą nogą poruszacie!
Od lewej!
Ale lewą ręką czy nogą najpierw?
Lewą nogą!
Dobra, lewą nogą!
Nie mogę się położyć, bo boli kręgosłup na Jarosławie.
No raz, na co czekacie? Nie ma odpoczynku.
Sorry, sorry.
I prawa! Lewa! Prawa! Lewa!
Ernest?
No.
Tempo raz! Tempo dwa! Tempo raz!
Nie mam siły przez chuja.
Deska niżej! Tempo dwa! Tempo raz!
Dobra, to się wytnie.
No, można to polankę. No. Prowadzi się do starszym szeregowym Tukiendorfem! Biegiem! Marsz!
Marsz!